Woreczki strunowe. Komponenty. Lubimy takie rzeczy, tak? <laughs> Jakieś
Złoto prawdziwe.
planszetki. To to wszystko to samo?
Mhm.
Może to jest ten.
Instrukcja. Czy nie? A nie, to jest instrukcja.
Tu mamy jakiś... Jakiś nie wiadomo co. Instrukcja? O Boże, ile czytania. Kto to będzie czytać? <laughs> Czułem, że mnie będziesz klepać. <laughs> Ale plansza, zobacz.
Albo zadanie dla widzów, nie? <laughs> Streszczę całą grę.
Zaraz obejrzymy film na, na YouTubie, jak opowiada jakiś spryciarz planszówkowy o takich rzeczach. Dobrze, mamy Mars.
Coś do wypychania chyba.
No.
Będzie dużo wypychania.
Ja to zrobię.
Będzie dużo. No, jedna ręka to se możesz wypchnąć.
Te brązowe coś już tu grać. Kurde.
Za dużo siły masz i tyle.
To chyba do wypychania, nie do wkładania.
<laughs> Pokaż ten, ten brązowy, co on tam wypadł, taki jakiś jeden. Jakiś...
Może go drugi jeszcze.
Co to jest?
A może go, o, może go zrobię.
Pieniążki, pieniążki, pieniążki.
Euro. Zrobienia, tak dalej.
Nieźle. Okej.
To rzeczywiście telefon.
A więc, czerwona czy niebieska?
<laughs> Taki masz tutaj, o, zobacz, o.
To.